Proszę Państwa, minął styczeń, jakiego dawno w Polsce nie widziano. Jakby wybuchło jakieś małe powstanie styczniowe. Na początku zbuntowali się lekarze i aptekarze i przy pomocy swojej pieczątki o refundacji sporo spraw pozytywnie załatwili. Następnie młodzi internetowcy w podskokach walczyli w wielu miastach o wolność dla sieci. Potem ujawniła się degrengolada prokuratury, która no, również wzburzyła społeczeństwo. W końcu to jest ważny segment naszej władzy państwowej. Pojawiła się dotkliwa prawda, kolejne fragmenty prawdy o katastrofie smoleńskiej. A wreszcie pod koniec miesiąca y, kierowcy się skrzyknęli, by blokując drogi, zwrócić uwagę, y, drogi, ulice, zwrócić uwagę szanownego państwa na skandaliczny wyzysk tej grupy obywateli. Tytuł w Rzeczpospolitej wołał: kierowcy mają dość drogiego paliwa. Oczywiście tak, mamy dość, ale nie tylko, ale nie wyłącznie. Yy, może kogoś zdziwić, że ja się tak utożsamiam, mówię my kierowcy, ale chyba mam do tego moralne prawo, ponieważ prawo jazdy zdawałem, proszę Państwa, w pięćdziesiątym czwartym roku. Od tamtego czasu przejechałem całą Polskę, nie wiem, tysiące razy. Jeżdżę co tydzień, wielokrotnie po Polsce. Znam wszystkie drogi, wszystkie pułapki, wszystko to, co się buduje. No i to, co zostało jeszcze z P R L u i też działa do dzisiaj jakoś. No jednym słowem, wydaje mi się, że jestem ekspertem i mogę zabierać głos w imieniu tej grupy prześladowanych obywateli. Więc kierowcy domagają się przede wszystkim dobrych dróg, po których można będzie sprawnie przemieścić się z punktu A do punktu B bez przeszkód. Kierowcy pamiętają, że premier obiecywał, iż w dwunastym roku miały do Warszawy dotrzeć trzy autostrady. Dobrze było, żeby on przestał obiecywać jakieś bzdury wygadywać przedwyborcze i kłamać nieustannie, bo to jest naprawdę denerwujące. Do Warszawy dotrze w tym roku prawdopodobnie jedna autostrada, miejscami przejezdna ścieżka przez kartofle. No więc takie mamy sukcesy w budowie autostrad. Jeżeli nawet czasami udaje się kosztem niebotycznych wydatków oddać do użytku kawałek porządnej drogi, bo i to się zdarza, natychmiast pojawiają się na niej chytre pułapki i ograniczenia, które mają wyłącznie jeden cel – rąbać kierowców mandatami. Mandatowe zdzierstwo stało się jednym z głównych zadań policji. To też nie dziwią ponawiane co pewien czas zachwyty władzy nad powstającym automatycznym, nowoczesnym, zintegrowanym systemem fotoradarowym, który to system pomoże wydusić haracz z przyłapanych na drodze biedaków. Na ten rok, proszę Państwa, zaplanowano z tego tytułu wpływy w wysokości jednego miliarda złotych. A więc nastąpiło jakby odwrócenie skutku i przyczyny. Normalnie mandat jest konsekwencją złamania jakiegoś przepisu. My w Polsce, włączając się do ruchu już z góry, jesteśmy skazani na mandaty, bo niezależnie od tego, jak będziemy jeździć, oni muszą wykonać plan wpływów.
Przyznajmy szczerze, że urzędnikom nasze pieniądze są bardzo potrzebne. Tak, na nagrody kwartalne, trzynaste, czternaste pensje, premie specjalne, dodatki okazjonalne, nagrody jubileuszowe, głównie jednak na pokrycie rosnących kosztów bałaganu, niekompetencji, nieudolności występujących przy wszystkich drogowych inwestycjach. Wiadukty donikąd kosztują tak samo jak te, które funkcjonują. W niedokończone węzły komunikacyjne też wsadzono pieniądze, a te węzły nie mogą się jakoś zapętlić czasami latami. Tunel, który zbudowano w Warszawie, buduje się, kończy się budowę, zostanie zasypany piachem. Przecież też za jakieś pieniądze. Mosty, na które nie można wjeżdżać bo runą, wymagały również niemałych środków finansowych. W sumie najbardziej kosztowna, proszę Państwa, jest głupota rządzących. I na to nie będzie nigdy dostatecznie dużego budżetu. Pamiętajcie, trzeba zatem codziennie kogoś szarpnąć za kieszeń. Oczywiście kogo się da, a najbardziej tych, którzy mają jakby najmniejsze wpływy w sferach rządzących, najsłabsze lobby, emerytów, prawda, no i kierowców. Kierowcy są najłatwiejszym celem, ponieważ codziennie tankują i codziennie jeżdżą. Są uchwytni. Codziennie ich pieniądze można yy, od nich wyciągnąć. Są najwygodniejszymi płatnikami. Przed paroma laty popełniłem felieton, bo ja tym tematem się zajmuję z konieczności, proszę Państwa, ponieważ mam ciągle do czynienia, więc popełniłem taki felieton Partia Wkurzonych Kierowców, w którym przekonywałem do oporu wobec szkodliwych pomysłów naszej władzy, władzy. Nie musimy się zachowywać jak potulne stado nierogacizny. Tegoroczne powstanie styczniowe, w cudzysłowie oczywiście, to jest dobry krok we właściwym kierunku. Koledzy, kierowcy, nasze, o nasze sprawy musimy sami zadbać, bo nikt za nas tego nie zrobi.